The planet absolutely needs this right now.
Planeta absolutnie potrzebuje tego właśnie teraz. Nie ma innych dużych grup, które robiłyby coś podobnego do tego, co my robimy, świecąc światłem.
There are no other large groups doing anything of the like that we're doing, shining the light, accepting yourself as a master, and then shining your light.
Zaakceptowanie siebie jako mistrza, a następnie świecenie swoim światłem.
No other large groups. There are individuals, but they are very prone to agendas.
Nie ma innych dużych grup. Są jednostki, ale są one bardzo podatne na agendy, a kiedy masz agendę, teraz grasz w dualność, teraz wystawiasz tam po prostu gówno.
And when you have an agenda, now you're playing into duality. Now you're putting crap out there. It doesn't take a lot.
Nie trzeba wiele. Cole pyta mnie o liczbę, więc ilu naprawdę potrzeba, żeby mieć wpływ na planetę?
Cole was asking me for a number. So how many does it really take to have an effect on the planet? About 500.
Około 500.
Of 500 who can really just shine the light without the agenda or the bias or without saying, oh, we need to feed the hungry or to
500, które naprawdę mogą po prostu świecić światłem. Bez agendy, bez uprzedzeń, bez mówienia o musimy nakarmić głodnych lub wykąpać śmierdzących czy coś takiego.
bathe the smelly or anything like that.
To nie wymaga wiele, ale potrzeba dużo szczerości.
It doesn't take a lot, but it takes a lot of being genuine. What if we had 1,000
Co by było, gdybyśmy mieli ich 1000?
or 3,000?
Albo 3000?
5,000, I'm pushing my limits here <laughs> on what to expect, but let's say we have 3,000, 3,500 truly
5000? Przesuwam tutaj moje granice co do tego, czego można się spodziewać, ale powiedzmy, że mamy 3-3,5 tysiąca prawdziwie oświeconych szambra po prostu raz na jakiś czas.
enlightened Shaumbra. Just once in a while, it doesn't have to be every day, once in a while, just stopping for a moment and sharing with the planet your light.
Nie musi to być codziennie, raz na jakiś czas, po prostu zatrzymując się na chwilę i dzieląc się z planetą swoim światłem.
Let's do it right now.
Zróbmy to właśnie teraz.
Let's put on some music and do it.
Włączmy jakąś muzykę i zróbmy to.
And I'm going to bring Tobias in even closer here.
I zamierzam wam przybliżyć Tobiasza jeszcze bardziej.
He's going to short wall you, and I'm going to allow you.
On będzie stawiał was za niskim murkiem, a ja będę pozwalał na was. Ja będę mówił po prostu pozwól, a on będzie mówił stań za niskim murkiem.
I'll be saying just allow, and he'll be saying stand behind the short wall. Let's put on that music and just do it.
Włączmy muzykę i po prostu to zróbmy.
That's all it takes is you just taking the moment, us together.
To wszystko, czego nam potrzeba, to po prostu wzięcie tej chwili. My razem. Och, planeta jest teraz szalona, ale w pewnym sensie już dawno powinna się zmienić, już dawno powinna.
Oh, the planet crazy right now. But in a way, long overdue for a change. Past due.
A teraz to się dzieje i uśmiecham się z tego powodu, bo widzę piękno w tym, co się wydarzy.
And now it's happening, and I smile about it because I see the beauty in what's going to happen.
A wy próbujecie mnie zawstydzić.
And then you try to shame me.
Och, Adamusie, ludzie umrą.
Oh, Adamus, people are going to die.
Tak, wszyscy umrą.
Yeah, everybody's going to die. <laughs> I mean, I'm not real concerned about it.
Chodzi mi o to, że nie jestem tym naprawdę zaniepokojony.
Yeah, some people died of COVID.
Tak, niektórzy ludzie umarli na COVID.
They were going to die anyway.
Oni i tak mieli umrzeć.
And that's, you see, oh.
I to jest, widzisz, och, och, och. Nie, nie, nie.
No, no, no.
Kiedy dotrzesz do miejsca prawdziwego współczucia, zdasz sobie sprawę, jak właściwe to wszystko było.
When you get to a place of true compassion, you realize how appropriate all that was. There's not one life that was lost by accident or by error.
Nie było ani jednego życia, które zostało utracone przez przypadek lub przez błąd, ani jedno życie, które skończyło się zbyt wcześnie.
Not one life that ended too soon.
Cała ta sprawa z koronawirusem przeniosła ludzi na następny poziom.
This whole thing with the coronavirus moved people onto the next level.
Następnym poziomem czasami jest śmierć, która w rzeczywistości bywa wielką ulgą.
The next level sometimes is death, which actually is a great relief at times.
I jest to odnowienie.
And it's a renewal, it's a start, a new start.
To początek, nowy początek.
You're benching to the planet right now, just shining a light.
Jesteście teraz ławeczką dla planety, po prostu świecąc swoim światłem, nie mówiąc planecie, w jakim kierunku ma iść, czy co ma robić.
Not telling the planet what direction to go or what to do, but that light goes out and
To światło dociera do wszystkich tych, pisząc na klawiaturze: proszę, pomóż mi.
to all the ones, please help me on the keyboard. It goes out to them.
Idzie do nich, bez żadnego programu, bez żadnego ratowania.
No agenda. No rescue.
A czy ja powiedziałem, że nie ma poradnictwa?
And did I say no counseling? It's such a beautiful, simple thing.
To taka piękna, prosta rzecz. Czy nie powiedziałbyś, Tobiaszu, że ławeczkowanie jest takie proste?
Wouldn't you say, Tobias, that this benching is so, so simple? Well, why do they make it confusing?
Dlaczego oni to komplikują?
Why do you think?
Dlaczego tak myślisz? A Tobiasz mówi, bo myślisz, że musicie coś zrobić.
Tobias said, because you think you have to be doing something. You have to be doing something.
Musicie coś zrobić.
You have to be pushing or pulling or forcing or yelling, but you don't.
Musicie pchać, ciągnąć, zmuszać, krzyczeć, ale wy tego nie robicie.
You're so used to having to have action or manipulation of energy, but you don't here.
Jesteście tak przyzwyczajeni do konieczności działania czy manipulowania energią, ale tego tutaj nie ma. To jest po prostu świecenie waszym światłem.
It's simply shining your light. Get used to it. And some of you still, according to Tobias, still
Przyzwyczajcie się do tego. I niektórzy z was według Tobiasza nadal mają pewne nakładki strachu.
have some fear overlays, fear about dark, fear about darkness taking over the planet,
Strach przed ciemnością, strach przed ciemnością przejmującą planetę, strach przed diabłem.
fear of the devil. And so you approach benching very cautiously and somewhat fearfully, thinking you have to keep moving the planet to light
I dlatego podchodzicie do ławeczkowania tak bardzo ostrożnie i nieco bojaźliwie, myśląc, że musicie ciągle przesuwać planetę w kierunku światła i ciemności.
versus dark. And listen to Pronos from a few weeks ago.
Posłuchajcie prognosta sprzed kilku tygodni. Tam powiedziano te same rzeczy.
They're the same thing. And there's no devil that's going to take over.
Nie ma żadnego diabła, który przejmuje władzę. Nie ma żadnej złej siły.
There's no evil force. Take a moment just to let your light shine out openly to the planet.
Poświęć chwilę, aby pozwolić swojemu światłu świecić otwarcie na planetę.
You don't have to visualize a happy planet where everybody's driving a nice new electric vehicle and eating organic tofu.
Nie musicie wyobrażać sobie szczęśliwej planety, gdzie wszyscy jeżdżą ładnymi nowymi elektrycznymi pojazdami i jedzą organiczne tofu.
You don't have to imagine that.
Nie musicie sobie tego wyobrażać. Wiem, że niektórzy z was myślą, muszę stworzyć wizualizację tej błyszczącej, migoczącej planety, na której wszyscy są szczęśliwi.
I know some of you think, well, I have to create this visual of this shining, glimmering planet, everybody's happy. No, you don't.
Nie, nie musicie. Możecie, jeśli chcecie, ale nie zmuszajcie się do tego.
You can if you want, but don't force it.
Nie próbujcie sprawić, by świat i ludzie podporządkowali się waszym pragnieniom.
Don't try to make the world and humans comply to your desires.
You're just simply shining a light.
Po prostu świecisz światłem. To światło może dotrzeć do najciemniejszego miejsca.
And light can go into the darkest places. It will go into the darkest places.
Pójdzie w najciemniejsze miejsca.
Shining your light, imagine, again, without agenda, but suddenly world leaders who are really into power right now, I mean, really into power, and they have some really weird, strange transformation in the middle of the night in a dream state and changes life, their life and history of their country forever.
Świecąc swoim światłem, wyobraźcie sobie, znowu bez agendy, że nagle światowi przywódcy, którzy są teraz u władzy, mam na myśli naprawdę u władzy, że doświadczają w nocy podczas snu dziwnej transformacji i to zmienia ich życie i historię ich kraju na zawsze. To możliwe.
Possibly.
Po prostu świećmy teraz naszym światłem, nie próbując tworzyć zadania, bez agendy, bez niczego.
Let's just shine our light together right now, not trying to inflict anything, no agenda, no anything, just
Po prostu bądźcie tym, kim jesteście.
being who you are, the God that you are,
Bogiem, którym jesteście.
the master that you are.
Mistrzem, którym jesteście.
That's it.
To jest to.
And then it's up to them what they do with it.
I potem to już zależy od nich, co z tym zrobią. A potem oglądajcie wiadomości.
And then watch the news, watch the headlines, particularly when we gather like this, which we'll be doing more and more often.
Obserwujcie nagłówki gazet, szczególnie kiedy się tak gromadzimy, co będziemy robić coraz częściej.
And watch what happens shortly afterwards.
Obserwujcie, co się stanie wkrótce potem. Już wkrótce, czyli w ciągu najbliższych 3 miesięcy.
Shortly meaning anything within 3 months. Cauldron's giving me a hard time because angelic shortly and human shortly are two different things.
Colt zwraca uwagę na wkrótce, ponieważ anielskie wkrótce i ludzkie wkrótce to dwie różne rzeczy. Obserwujcie, jak sprawy zaczynają się zmieniać na planecie, a czasami nie zawsze jest to to, co uważalibyście za najlepsze.
Watch how things start changing on the planet, and sometimes not always what you would consider the best. Sometimes it may be taking a few steps backwards, but watch then over the long term.
Czasami może to być zrobienie kilku kroków w tył, ale obserwujcie to w dłuższej perspektywie.
It's simply shining your light.
To jest po prostu świecenie swoim światłem.
There's not a lot of work to it.
Nie ma w tym zbyt wiele pracy.
<laughs> You can do it, you could literally be reading a book
Moglibyście dosłownie czytać książkę i świecić swoim światłem.
and shining your light.
Możecie pucować swoje buty na ławce w parku. Niektórzy z was powinni bucować swoje buty i nadal świecić swoim światłem.
Maybe be polishing your shoes on the park bench. Some of you should be polishing your shoes.
Możecie po prostu obserwować przylatujące ptaki i jeść lody.
And you're still shining your light. Maybe just watching the birds fly and eating a ice cream cone. And it doesn't have to be a park bench, literally.
I nie musi to być dosłownie ławka w parku. Może to być krzesło w domu, siedzenie na trawie albo na śniegu.
It can be a chair at home, or sitting in the grass, or the snow. <laughs> I heard somebody from Finland say, what about snow?
Słyszałem, jak ktoś z Finlandii powiedział, a co ze śniegiem?
That's fine. Snow's good.
Też dobrze, śnieg jest dobry.
Let's take a deep breath and shine our genuine light out to the world right now without agenda.
Weźmy głęboki oddech i zabłyśnijmy naszym prawdziwym światłem do świata właśnie teraz, bez żadnego planu.
And as you do, this light, it contains your story.
A kiedy to robicie, to światło zawiera waszą historię.
It contains your history.
Zawiera waszą historię.
You're shining yourself out onto the planet.
Świecicie sobą na planetę.
I kiedy to robicie, kiedy świecicie swoim światłem, tak naprawdę najpierw świecicie nim na siebie.
And as you do, as you shine your light, you're really first shining it onto yourself.
Wiecie, kiedy możecie tu siedzieć i mieć całkowite współczucie i akceptację,
You know, when you can sit here and have total compassion and acceptance, and you can sit here and realize that everything is within.
kiedy możecie tu siedzieć zdając sobie sprawę, że wszystko jest wewnątrz was, nawet zanim to wyjdzie na świat.
Even before it goes out to the world, it hits upon yourself, upon the human still on the other side of the river.
Uderza to w was samych, w człowieka wciąż po drugiej stronie rzeki. Uderza w każde z waszych przeszłych żyć.
It hits upon every one of your past lives. It goes out to every one of what you would call your future lives.
Idzie do każdego z żyć, które nazwalibyście przyszłymi życiami.
And you see, that's kind of the irony in shining your light.
Widzicie, na tym właśnie polega ironia w świeceniu waszym światłem.
It goes to you first,
Idzie ono najpierw do was, a dopiero potem do całej planety.
and it goes to the planet. We'll end differently today than we normally do.
Zakończymy dzisiaj inaczej niż zwykle.
Normally I make my grandiose exit, proclaiming that all is well in all of creation, which it is.
Normalnie robię wielkie zakończenie, ogłaszając, że wszystko jest w porządku w całym istnieniu, co jest prawdą. Ale dzisiaj, po tym jak skończę mówić, a Tobiasz mówi, że dużo mówię,
But today, after I end my talking, and Tobias says I talk a lot, and after I end my talking, we're just going to let the music continue
i po tym jak skończę mówić, po prostu pozwólmy muzyce kontynuować to przez następne minuty lub coś koło tego.
20 minutes or so. And let's all continue to bench,
Kontynuujmy ławeczkowanie, świecąc światłem dla świata i dla siebie.
shining the light out to the world and to yourself. So with that,
Tak więc żegnam Was do naszego kolejnego przekazu dla Szambry 22 lutego 2022 roku.
bid you goodbye until our upcoming message to Shaumbra on February 22nd, 2022.
To będzie niespodzianka.
Surprise! With that, let's continue benching as the lights come down.
Tak więc kontynuujmy ławeczkowanie, aż światła przygasną.